Coraz więcej chcemy spędzać czasu na świeżym powietrzu. Często są to wyjazdy czy wyjścia do lasu. Jadąc, przechodząc leśnymi drogami, możemy napotkać dziwne takie oto konstrukcje. Kto je tu postawił i w jakim celu? O tym dowiemy się dzisiaj, w dzisiejszym odcinku, a będzie on o pułapkach feromonowych.
Pułapki feromonowe to proste urządzenia stosowane przez leśników do odłowu szkodliwych owadów zagrażających zdrowiu drzew. Najprościej możemy je podzielić na feromonowe i klasyczne. Zasady działania pułapek feromonowych są bardzo różne i odwołują się do specyfiki odławianego gatunku. Cechą wspólną jest feromon, czyli specjalna substancja zapachowa, która wabi owada w pobliże pułapki.
Pułapka, przy której stoimy, jest to pułapka feromonowa skrzynkowa. Dlaczego skrzynkowa? No, wyglądem trochę może przypomnieć nam skrzynkę na listy. Kornik, lecąc, ma przed sobą ścianę taką, która, która go wabi. W środku znajdziemy, znajdziemy taki oto feromon. Jest to ipsodor w tubie, który jest zamieszczony w środku.
W nim znajduje się substancja czynna. Jeżeli tej substancji czynnej już nie będzie, to należy feromon wymienić na nowy. I pułapka feromonowa działa bardzo podobnie jak wszystkie inne pułapki feromonowe, czyli korniki wlatują tymi szparkami do tej pułapki, spadają tutaj do tego pojemniczka i z tego pojemniczka dwa razy w tygodniu są wyciągane przez leśniczego czy robotnika ochroniarza.
Tutaj może podejdźmy, zobaczmy sobie, jak wygląda taki pojemnik. Po wysunięciu, po wyciągnięciu możemy, możemy sprawdzić, jaką mamy liczebność w takiej pułapce. Tutaj możemy zobaczyć naszego bohatera, czyli kornika drukarza. Tutaj widzimy, już ich jest więcej. Jest to pojemnik, którego później opróżniamy i niszczymy, ponieważ to ta pułapka ma za zadanie wychwycić i leśniczy bądź też podleśniczy, kontrolując, niszczy tego owada.
Stosowanie pułapek umożliwia odłowy określonych owadów w najodpowiedniejszym czasie, na przykład już na początku sezonu ich występowania, co umożliwia zwalczanie ich jeszcze przed okresem rozrodczym i intensywnym żerowaniem.
Wcześniej staliśmy przy pułapce skrzynkowej. Teraz stoimy przy pułapce rurowej. E, możecie Państwo spotkać w lesie takie pułapki niższe, wyższe. Dlaczego ona jest taka wysoka? Jest to związane z lotem kornika, który podczas rui z reguły przelatuje na wysokości dwóch do trzech metrów, czyli akurat tak jak jest ta pułapka. Kornik, w środku tej pułapki oczywiście znajduje się feromon agregacyjny. Kornik lecąc wchodzi przez te dziurki do tej pułapki na różnej jej wysokości i wpada do tej buteleczki, która jest przykręcona na jego końcu. Wpada do tej buteleczki i już się z tej buteleczki nie może wydostać. Na tej zasadzie, czy na podobnej zasadzie działają wszystkie pułapki feromonowe na kornika, oprócz jednej, która jest za moimi plecami, oprócz tamtej pułapki, e, którą możemy nazwać pułapką siatkową. Ona działa na troszeczkę innej zasadzie, ale omówimy zasadę działania tamtej pułapki za sekundę.
Pułapki feromonowe rzadko kiedy służą do efektywnego zwalczania szkodników w lesie. Umożliwiają ograniczenie liczebności szkodliwych owadów oraz spełniają rolę prognostyczną.
Mamy tu kolejny przykład pułapki feromonowej, chociaż ta pułapka ma troszeczkę inne zasad, inną zasadę działania. Jest to pułapka nazwana siatkową. Tak jak każda pułapka feromonowa ma feromon, który tutaj możemy zobaczyć, ale ta pułapka ma zasadę działania nie wychwytującą, lecz od, od razu uśmiercającą, czyli kornik, owad, który leci, a mamy pułapkę w, w skierowaną w, z każdej strony świata, kornik, który sobie na to leci, siadając, ona jest nasączona środkiem uśmiercającym, siadają, po chwili żerowania czy chodzenia po tym zostaje uśmiercony. Pułapki, które mieliśmy okazję tutaj zobaczyć, są to pułapki celowo ustawiane przez leśników, dlatego wypoczywając w lesie nie niszczmy ich, i, a nawet nie dotykajmy. Jest zawarta na nich informacja, że są to pułapki czy urządzenia, które są nasączone środkami chemicznymi, które mogą nam, ludziom, zaszkodzić, tak jak tym owadom. Wystawione są one tu celowo po to, bo leśnicy tak chronią las. Mieliśmy okazję zobaczyć tu pułapki feromonowe, a za chwilę zobaczymy pułapki klasyczne.
Leśnicy po ilości złapanych w pułapkę osobników poszczególnych gatunków są w stanie określić stopień zagrożenia lasu. Podobnie działają pułapki klasyczne. Przykładem może być pułapka na kornika, która jest zwykłym wałkiem ściętej sosny, na której wcześniej zaobserwowano jego występowanie.
Wcześniej omawialiśmy pułapki feromonowe, ale leśnicy nie stosują tylko i wyłącznie pułapek feromonowych, lecz pułapki, można by rzec, naturalne, klasyczne w naszym pojęciu, czyli pochodzące, czyli z drewna, z drzewa świerkowego. To jest taka pułapka właśnie klasyczna, która została wyłożona, która pochodzi z cięć pielęgnacyjnych lub z zimowych wywrotów i złomów. Jest to pułapka, która została wyłożona, celowo tutaj pozostawiona. Jest ona zasiedlana przez kornika drukarza. Na tym zbliżeniu widzimy na korze, jak wiele jest wgryzień kornika, tam gdzie są te trocinki, które są wyrzucane przez samca kornika z kolebki godowej i chodnika macierzystego, który jest drążony przez samicę. Jest ich tutaj bardzo dużo. Musimy mieć świadomość, że na tym drzewie leżącym, ale jak i również na drzewie stojącym, w cudzysłowie takie drzewo świerkowe wysokości około dwudziestu pięciu metrów może wyhodować, w cudzysłowie, około stu tysięcy korników drukarzy. Jedna samica składa w nyżach jajowych nawet do stu jaj w jednym chodniku macierzystym. Takich chodników można zakładać od jednego do trzech. Proszę sobie wyobrazić, ile powstaje szkodnika, jeśli las jest niepielęgnowany. Możemy za użycie, przy użyciu ośnika pokazać Państwu, pokazać Państwu. O, tu jest już chodnik macierzysty. To jest, nie jest to takie proste, dlatego że jego większa część jest jednak w korze i nie jest to takie proste na tym etapie. O, proszę, tu jest. O. Tak, to są chodniki jeszcze krótkie, one mają z reguły długość od pięciu nawet do piętnastu centymetrów. Z tych oczywiście złożonych jajeczek wytwarzają się larwy, które e, tworzą chodniki larwalne, poczwarczają się i powstaje nawet sto z takiego jednego żerowiska nowych szkodników, nowych korników. Jak już wcześniej powiedziałem, może być nawet ich sto tysięcy z jednego drzewa stojącego, bo z tego oczywiście my nie pozwolimy, żeby te korniki wyleciały. My je w porę e, wywieziemy z lasu, to drewno razem e, z tym kornikiem.
Chciałbym Państwu dopowiedzieć, co by się stało, gdyby te korniki nie zasiedliły tych pułapek klasycznych. Zasiedliłyby zdrowe świerki stojące. Jak już wcześniej powiedziałem, na tych świerkach stojących może być, może tworzyć się tysiące, setki tys-, tysięcy nowych szkodników. Ale jeszcze jest jedna i chyba najważniejsza metoda y, walki ze szkodnikami w ogóle w lasach państwowych, czyli dbanie o stan sanitarny lasu. Myślę, że tego właśnie dbania o stan sanitarny lasu zabrakło w Puszczy Białowieskiej. Dlatego dziś mamy katastrofę. Jeżeli chodzi o dbanie o stan sanitarny drzewostanów świerkowych, to czy leśniczy, czy podleśniczy, czy robotnik ochroniarz dokonuje lustracji takich drzewostanów i wszystkie drzewa, które wydają mu się podejrzane, czyli mogą być zaatakowane przez kornika drukarza, a są w jego ocenie podejrzane, zaznacza literką I, taką kreseczką. Natomiast wszystkie drzewa, na których stwierdzi wysypujące się trocinki, takie same trocinki jak na y, drzewie leżące na pułapkach klasycznych, stwierdzi takie trocinki, zaznacza literkę T, czyli jest to tak zwane drzewo trocinkowe, które należy usunąć, pozyskać i wywieźć e, z lasu. Dlatego, bo ono jest po prostu zasiedlone przez kornika drukarza. Jeżeli są trocinki, to w sposób naprawdę intensywny.
Gdyby leśnicy nie zabezpieczali drewna stosów świerkowych tą siatką oraz innymi metodami, które już dzisiaj poznaliśmy, mielibyśmy te tysiące sztuk w zdrowym, świerkowym lesie, co byłoby poważnym problemem dla tychże drzewostanów.
Tegoroczna dziesiąta już konferencja pod nazwą Obszary chronione i pozaprodukcyjna rola lasów szansą dla rozwoju turystyki zgromadziła liczne grono uczestników. Gościliśmy między innymi przedstawicieli Dyrekcji Generalnej Lasów Państwowych oraz Regionalnych Dyrekcji Lasów Państwowych w Pile i w Szczecinie. Swoją obecnością zaszczycili nas również pracownicy Parków Narodowych oraz nadleśnictw z terenu województwa zachodniopomorskiego, Zespołu Parków Krajobrazowych, Biura Urządzenia Lasu z Gorzowa Wielkopolskiego i Szczecinka, Państwowej Straży Łowieckiej oraz samorządowcy. Uczestnicy mieli okazję wysłuchać szereg wykładów poświęconych zagadnieniom wykorzystania leśnych obszarów chronionych dla rozwoju turystyki w naszym regionie.
Wszystkie osoby, które są obecne tutaj, to jest cała elita ochrony środowiska i, i mająca bardzo Dużo do powiedzenia w tym zakresie w województwie. Także te wnioski, które tu będą wypracowane, no na pewno będą wdrożone w życie.
A w jaki sposób ochrona, och, obszary chronione, czy ta pozaprodukcyjna rola lasów, yy, krajobrazy, yy, powiedzmy yy, świeże powietrze, bo teraz mówi się też w kontekście gospodarstw węglowych, wpływają na, na, na rozwój turystyki?
To znaczy one, te obszary chronione ograniczają rozwój turystyki i właśnie opracowanie sposobu, żeby je udostępnić dla turystyki, to jest takie główne zadanie tej konferencji.
Konferencja była doskonałą okazją do wymiany poglądów i zacieśnienia współpracy między różnymi podmiotami zajmującymi się ochroną przyrody na terenie województwa zachodniopomorskiego. Już po raz trzeci w Sianowie odbył się okolicznościowy turniej mistrzostw o Puchar Przewodniczącego Komisji Krajowej N S Z Z Solidarność Piotra Dudy w tenisie stołowym. Wśród czołowych polskich zawodników w gronie rywalizujących o najwyższe podium gościliśmy również zawodnika reprezentującego Białoruś oraz dwóch tenisistów grających w lidze niemieckiej, dzięki czemu turniej zyskał rangę międzynarodową. Kolejny raz była możliwość docenienia gry na najwyższym poziomie na żywo. Najlepsi zawodnicy zostali uhonorowani pamiątkowymi pucharami, dyplomami oraz cennymi nagrodami pieniężnymi przez zastępcę przewodniczącego K K N S Z Z Solidarność Tadeusza Majchrowicza, dyrektora generalnego Lasów Państwowych Konrada Tomaszewskiego, dyrektora R D L P w Szczecinku Andrzeja Modrzejewskiego oraz dyrektora do spraw ubezpieczeń firmy Mentor Macieja Barcika. Tytuł mistrza wywalczył Konrad Kulpa z K S T Energia Manekin Toruń. Drugie miejsce zajął Artur Daniel, były mistrz Polski seniorów. Miejsce trzecie zdobył Szymon Malicki, reprezentujący klub Unia Grudziądz. Wartym podkreślenia jest fakt zdobycia czwartego miejsca przez Marcina Czerniawskiego, zawodnika klubu sportowego Daszbur Karnieszewice. Po zawodach odbyła się narada gospodarcza w Nadleśnictwie Karnieszewice z udziałem dyrektora generalnego Lasów Państwowych Konrada Tomaszewskiego. Narada dotyczyła spraw bieżących, spraw gospodarczych związanych z lasami państwowymi.